A my dzisiaj się wybrałyśmy do warszawskiego zoo. W tamtym roku się wybierałyśmy i jakoś nie ogarnęłyśmy tematu i teraz spóźniony dzień dziecka, jeszcze korzystamy z pięknej pogody i zwiedzamy sobie. Mogłam wziąć młodej wózek, bo to jednak trochę trzeba spacerować, prawda? Ale może da radę. Idziemy szukać czego?
Żyrafy.
Żyrafy idziemy szukać. Dotarłyśmy do żyraf. Wreszcie. O, tu widać ją, chodź.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Chodź, widać żyrafę.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Chodź, chodź do mnie.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Dawaj.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
O, leci do mnie.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I udało nam się wreszcie dorwać wózek. I to już jest inna jakość zwiedzania z trzylatkiem, bo jednak tutaj trzeba się naspacerować i nachodzić. Ale i tak młoda bardzo dużo tutaj dała radę chodzić. A taki wózeczek jest bezpłatny i można sobie skorzystać. Przyjemnie się chodzi. Więc git. Lody kuleczkowe nas uratowało, bo już tutaj dziecko zasypiało. Daj mi spróbować trochę, co? Bo ja takich nigdy nie jadłam kuleczkowych. Czego to ludzie nie wymyślą, co? Dasz mi spróbować?
Proszę.
O, dzięki. Tak dużo? Mogę?
Tak.
Ale zimna. Słuchajcie, zamówiłam sobie hulajnogę do pracy, żeby dojeżdżać, bo ciągle się nie wyrabiam. A mam dosyć blisko, więc stwierdziłam, że hulajnoga, czemu nie? Najpierw myślałam o rowerze, ale rower jest to dosyć trudne przedsięwzięcie, żeby zakupić rower dla mnie,
Mama, ja nie mogę żadnego ten zrobić.
bo chciałabym bardzo lekki, a one są trochę droższe i muszę ich poszukać, więc na szybko. Kupiłam sobie hulajnogę w Decathlonie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ona będzie dla mnie dobra?
Mama, czy mogę jeszcze pokroić?
Tak, wiesz co, musimy teraz tutaj zamknąć to. O, tutaj, proszę bardzo. Wyciągaj tą hulajnogę.
Jest hulajnoga.
No, wyciągaj ją. Może niekoniecznie już nożem. To jest hulajnoga młodzieżowa, ale do 100 kilo, do wzrostu chyba 180 cm, więc jak najbardziej powinna mi się sprawdzić. Dobra, potrzebuję dwóch rąk, bo nie radzę sobie. Tu z tej strony, tu z tej strony, cyk, pyk. I I hulajnogę.
Hulajnogę. Mamo, mogę tobie pomóc?
Uwaga mocno. Pyk. Poszło. No i nastąpiły małe problemy techniczne, gdyż rozwaliłam sobie palce. Oczywiście nieumiejętnie otwierałam, rozkładałam tą hulajnogę. No w każdym razie żyje, hulajnoga jest złożona, tak się prezentuje. Zdecydowałam się na czarną. Ma tutaj też hamulec ręczny, mała poręczna. Oxelo, czyli dekatlonowa marka. I co? Zapłaciłam za nią 300 coś złotych na promce.
Mamo, jeszcze powiesz
No, co mam powiedzieć?
moje oczy.
A, i będziemy robić oczy, tak? Idziemy zaraz robić oczy?
Tak.
A co, będziesz rysować coś?
Tak.
Dobra.
Albo zrobimy jakąś inną pracę.
Dobra, będziemy robić pracę plastyczną.
Albo może inną.
Także będziemy teraz jeździć rowerem i hulajnogą.
Hulajnogą, dużą, ze stopką.
Dobra, ale fajnie. A jak podrośniesz, to będziesz mogła na niej jeździć troszkę, wiesz?
Tak. I też sobie kupisz taką samą.
Fajnie, nie? Chociaż ty masz też hulajnogę w sumie. No, dobra.
Ale jak podrosnę.
Palec mnie boli. Paluszek? Paluszek mnie boli. Nie do rajda ze mnie, no cóż. Jako że dzisiaj jest dzień burzowy i pada deszcz, to po przedszkolu stwierdziłyśmy, że pójdziemy sobie na zakupy do Action, typowo plastyczno-kreatywne powiedzmy. I pokażemy chyba, co kupiłyśmy, nie? Tutaj mamy taką fantastyczną podkładkę do rysowania, taką na stolik. Akurat się mieści na stolik młodej. Są tutaj kontynenty, można się uczyć, na jakich kontynentach mieszkają dane zwierzęta. Bardzo ładnie to wygląda.
Mamo, ja mówiłam, że to są ciepłe.
I to jest Afryka, tak.
Mamo, a to jakie?
Afryka. Tutaj mamy Europę, tutaj my mieszkamy, a tutaj jest Ameryka Północna i Południowa. Także fajna podkładka, kosztowała około, nie wiem, 4 zł, nawet nie mam pojęcia, ale w ogóle za te całe zakupy zapłaciłam 53 zł, a trochę tego nabrałyśmy. Kupiłyśmy jeszcze,
Mamo, weź jest Mr. Szkielet.
zaraz Ci wyjmę, pojemniki na lody. Będziemy sobie robić takie zdrowe lody.
Jaki pojemnik?
Zobaczymy. No to są pojemniki na lody.
Nie, ja mówię
Co ty tu jeszcze masz?
o tym szkieletu.
Szkielet. Dobra, zaraz będziemy szukać szkieletu. Szkielet dinozaura. Będziemy tutaj... Co będziesz robić? Stukać młotkiem.
Tak. A co to jeszcze będę robić?
No to jest takie dłuto. I będziesz tutaj stukała i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz będziemy robić coś takiego. Co tu jeszcze mamy? Kolorowanka, psi patrol, naklejki, więc to, co tygryski lubią najbardziej, prawda? I tutaj też taka fajna książka do przyklejania naklejek ze zwierzętami i różne tutaj są miejsca, więc można umieszczać sobie.
Au, a. Mamo, mam Mamo, otwórz mi.
Co jeszcze ważnego? Już zaraz, moment. I coś, co jest bardzo przydatne do malowania akwarelami, czyli taki papier sztywny, żeby nie przeciekało. I to też kosztowało jakieś grosze. Ile to kosztowało w ogóle? Gdzie ja mam rachunek? Pędzelki do malowania.
Mamo, jak byliśmy w tym sklepie, to zgniotłam ten papier.
Który papier?
Ten od tego sklepu wtedy.
Mamy tutaj jeszcze z Kika stempelki. Pomysł córki, bo chce swoje imię pisać, więc niech będzie. W ogóle w Kiku jest strasznie drogo, porównując ceny do Action. W Action dużo tańsze były te stempelki, no ale dobra. Co tu jeszcze mamy? To nie jest jej. Oczywiście bałagan.
Szkielet.
Kreatywne oczy. Będziemy kleić i robić różne prace plastyczne. Co tu jeszcze mamy? Jakieś orzeszki. Oczywiście naciągnęła mnie. Co jeszcze mamy? Brokatowe mazaki. Markery. To tyle, tak? Czy coś jeszcze mamy?
Chyba tyle.
Chyba tyle. Nabrałyśmy trochę tych rzeczy, ale wydaje mi się, że będziesz miała co robić, prawda?
Mama.
Dobra. Mamy tutaj szkielet dinozaura. Nie, to musisz zrobić tak. Tutaj teraz walnąć w to. W to. Mocno.
Jeszcze?
Jeszcze. No musimy coś tam odnaleźć w tym.
Szkieletu.
Tak.
Kiedy?
Dawno temu żyły dinozaury. Bardzo dawno temu.
Ale czy dzisiaj to żyją?
Nie.
Czemu?
I co, udało się?
I do gotowy szkielet. Idzie sobie szkielet.
Pokaż go. Wow, fajny, co?
Tak. Idzie sobie szkielet.
Podoba Ci się?
Idzie sobie szkielet.
Słuchajcie, nadeszła <laughs> wiekopomna chwila. Dzisiaj jest finał trasy koncertowej Taco Hemingwaya na Stadionie Narodowym i tak się składa, że właśnie się wybieram na ten koncert. Bardzo się cieszę. Dawno nie byłam na jego koncercie, w ogóle na koncercie chyba dawno nie byłam, więc tym bardziej się cieszę. A na Taco byłam chyba jakieś kilka lat temu, z 5 albo lepiej, więc mam zamiar się dobrze bawić. Na pewno będzie fajnie. Mam nadzieję, że nie będę najstarszą osobą na tym koncercie, ale będzie dobrze. Także lecimy.
<clears throat> Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, witajcie. Z tej strony wasz Jeremi. Choć od dekad huśtałem się po falach radiowych, szeroką rozpoznawalność przyniosła mi dopiero pewna nocna audycja. Mowa o 1800 Oświecenie w Radiu Marmur. I tak oto mam zaszczyt powitać Was na ostatnim odcinku letniej trasy naszego słuchowiska. Oto wakacje z Radiem Marmur. Dziś wreszcie Warszawa. Niebawem rozpocznie się audycja na żywo. Bijcie brawa, bawcie się dobrze, bądźcie bezpieczni. Radio Marmur, dziś w nocy w Twoim mieście.
Być może stałem się uzależniony, po parach płaczu czołgałem się pod nie. Młodzieniec, który modli się, jak poeta, który modli się o wers. Zobacz lustro szeroko, czego. Pomóc dla niepełnosprawnych moich podatków nie ma szans. Martwię się o młodych Polaków. Jedyny pomysł to się zabić lub spierdolić na zachód. Chociaż w sumie nie, bo się bardzo boisz Arabów, boisz pedałów, boisz wrogów oraz swoich sąsiadów. Na szyi szubienice obok coraz droższych krawatów. Jedyny pomysł to się napić, zdrowie moich kamratów. Na zdrowie. Do ONZ. Mówią dobre, tak się wgapiać w niego. Zwykła podróż metrem, ile tu jest wrażeń z tego. Ale dosyć tej przejażdżki, muszę wyjść znowu patrzeć w niebo. Ostatnia stacja! Ostatnia stacja. Ostatnia stacja.
Do Was, żeby powiedzieć kilka słów odnośnie koncertu na Narodowym. No, muszę powiedzieć, że koncert był z rozmachem, naprawdę, bo stadion został wyprzedany. Był ogrom ludzi, wszyscy po prostu, cały stadion był zapełniony, co pewnie mogliście też zobaczyć na wcześniejszych moich filmikach. Energia była ogromna, jak to na koncercie bywa. Ja bardzo lubię właśnie koncerty, muzykę na żywo, bo to jest zupełnie inny odbiór i inna energia. Chociaż na trybunach to nie jest to samo, co na płycie, ale ja już chyba nie mam siły i chyba nie jestem w tym wieku, żeby stać, jak się okazało, dzień wcześniej już w kolejce, żeby na tą płytę wejść i dobre miejsca zająć, więc naprawdę szaleństwo, że ci ludzie tam czekali. No Taco zrobił wielki show, byli goście, była Edyta Bartosiewicz z takich ciekawostek, z młodszych raperów to był Oki, była Daria Zawiałow, w ogóle było połączenie z Dawidem Podsiadło, który w tym samym czasie miał koncert w Chorzowie.
I ponoć to było w ogóle pierwszy raz, że było takie połączenie ze stadionu, więc też fajna sprawa. No może jedynym takim rozczarowaniem było to, że nie pojawił się na koncercie Quebo. Wszyscy czekali, wszyscy myśleli, że jednak może się zjawi, ale się nie zjawił. Ja w ogóle pamiętam Taco, jak zaczęłam go słuchać, tak odkryłam go kiedyś przez przypadek chyba jego koncert na YouTubie na Openerze, gdzie wychodził taki, wiecie, skromny chłopaczek, zawstydzony, a teraz wyprzedał stadion i to jest naprawdę wow. Trzeba mu przyznać, że zrobił kawał dobrej roboty, ale mimo tego, że ma taką rzeszę fanów za sobą, to nie uderzyła mu soduwa, mam wrażenie, i pozostał dalej takim skromnym chłopakiem, co naprawdę jest fajne. Zaczęłam go słuchać od albumu Trójkąt i tam teksty wymiatały i tak zaczęłam go słuchać, więc bardziej pamiętam albumy takie jak Trójkąt, Wosk czy Umowa o dzieło, ale te nowsze też słuchałam, Szprycer, może te ostatnie to już tak niekoniecznie, aczkolwiek i tak uważam, że naprawdę i teksty ma świetne i robi dobrą muzykę.
All the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
My dzisiaj na łonie natury i tak rodzinnie sobie spędzamy niedzielę. Wyszłyśmy właśnie z Milą na spacer i córka wzięła rower, więc się tak trochę tutaj przejedzie po okolicy. Jak tak idę wiejską dróżką i wokół mnie sad, pole, przepiękne niebo, dużo zieleni i tak mam właśnie takie przemyślenie i taką tęsknotę za tym, żeby mieszkać w takim miejscu. Jest to moje takie marzenie, żeby mieć domek gdzieś za miastem. Czy to marzenie kiedyś się spełni?
Mama, tu są kamienie.
No są kamienie, bo to jest taka droga polna. Polna, no taka wiejska dróżka, która jest usypana kamieniami, trochę jest utwardzona i tak niewygodnie się jedzie po tym, nie?
Tak.
Kiedyś sobie nie wyobrażałam mieszkać na wsi, jak byłam młoda. To bardziej ciągnęło mnie do mieszkania właśnie w bloku i tego miejskiego życia, a teraz im jestem starsza, tym bardziej doceniam, kiedy jestem gdzieś właśnie na łonie natury albo u siostry, która ma dom. To właśnie bardzo, bardzo bym chciała też tak żyć. Nie wiem, czy kiedyś będzie mi to dane, ale chciałabym.
Mamo, chyba nie dam rady jest.
Nie dasz rady jechać? I co teraz robimy?
To są te kamienie.
<laughs> Kamienie są. Pokaż, jak ty pięknie jedziesz na rowerze. Chodź.
Dasz radę, wierzę w Ciebie. Zobaczcie, jaka to jest przepiękna okolica. O. Idziemy w pole zrobić polny bukiet kwiatów, bo szczerze mówiąc zapomniałam, że dzisiaj jest dzień taty i musimy zrobić jakiś mini upominek.
Takie? Mama, jest
Mamy tutaj dużo polnych kwiatków, nie? Długa łodyga to jest taka, kochanie, zobacz. Tylko czy mi się to uda? O, zobacz. Taka jest łodyga długa. Ja Ci troszkę pomogę urwać tych kwiatów, co Ty na to?
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
I przyfarciło mi się, dostałam całą wiankę truskawek prosto z pola i czereśni prosto z drzewa. A tutaj jeszcze trochę porzeczek czerwonych, także dary lata są. A tutaj też mamy jabłuszka takie letnie, przepyszne. To jest w ogóle smak mojego dzieciństwa, bo kojarzę ten smak, jak jeździłam na wieś do rodziny, to właśnie takie jabłka się zrywało z drzewa i się jadło. Pyszne są. Jeśli chodzi o czereśnie, to mogłabym po prostu codziennie jeść kilogramami. Już jedną łubiankę wczoraj zjadłam, zjedliśmy. A ta duża nam jeszcze została. Co tam się stało? Słuchajcie, na śniadanie mam dzisiaj omlet cesarski. W zasadzie to mamy. I muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie byłam omletowa. Jakoś omlety mi nie smakowały, ale coś się zmieniło i ten smakuje zupełnie inaczej niż te omlety, które jadłam do tej pory. Dlatego polecam, zostawiam Wam przepis w opisie. Jest przepyszny, sycący, no trochę tam cukru jest, ale naprawdę słodkie śniadanie, takie sycące, zdecydowanie polecam, jest przepyszny. Także ja zajadam. Dobry omlet?
Tak, przepyszne.
No właśnie. Także my sobie życzymy smacznego i zajadamy. Do tego owocki. Chrupiący, pycha.
Miałam wczoraj taki chytry plan, żeby zacząć nagrywać film ze stylizacjami takimi na co dzień, tak wiecie, tygodniowe stylizacje. Ale oczywiście co, można sobie planować, a życie i tak swoje, bo właśnie wracam od lekarza, jestem na zwolnieniu, młoda się pochorowała, kaszle jak gruźlik. Ona mnie zaraziła, więc ja również zatoki zawalone, gardło mnie po prostu tak boli, że ledwo tutaj zipię. No i tak, siedzimy w domu, ja już chcę też dmuchać na zimne, bo młoda ma wysiękowe zapalenie uszu, pewnie mamy znają temat i już tego pilnuję, żeby tam, wiecie, żadnej infekcji groźnej nie było, bo każda infekcja no nie wpływa dobrze, wręcz odwrotnie na te uszy. Jesteśmy pod opieką laryngologa, jesteśmy na lekach, na sterydach. Mówię jesteśmy, ale wiecie, ona jest. Jestem uspokojona, bo po tej wizycie dzisiejszej nie jest najgorzej, te uszy wyglądają całkiem ok, tylko trzeba właśnie pilnować, żeby tam się nic więcej nie rozwinęło, żadna groźna, poważna infekcja, więc będziemy siedzieć w domu, inhalować się i kisić, bo jest po prostu taka pogoda. Jest, wiecie, lato w pełni, końcówka czerwca, a my będziemy siedzieć w domu. Zamiast chodzić na basen, bo miałam taki też plan właśnie chodzić na basen miejski, ale tak to jest. Więc przyszłam trochę ponarzekać, jeszcze ponarzekam na aptekę i dałam ogrom pieniędzy na rzeczy, głównie dla mnie, bo dziecięce leki jeszcze mam. Cudowna ta inflacja i cudowne to chorowanie w Polsce, naprawdę cudownie. Także dzisiaj będę marudą i będę narzekać, ale kto też ma ochotę ponarzekać, to śmiało zapraszam.
There are the things I want to know. Secrets start in your